Siemaneczko moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku challenge. Dzisiaj niesamowity challenge. A mianowicie Natalia, powiedz jaki?
Będzie make-up, ale nie możemy się zdecydować Mikołajem, czy mam go robić ja, czy Mikołaj.
Dlatego los zdecyduje, kto ma wypełnić zadanie. Jedna osoba chowa balonik, druga do niego oddaje pif i paf. Zobaczymy, kto będzie musiał pomalować się na koniku. Natalia, jak sądzisz, kto da radę to zrobić?
Mam wrażenie, że te kuleczki nie przebiją naszych balonów, ale zobaczymy w praktyce.
Dobra, w jednym baloniku ukryliśmy chyba w tym nie. Gdzieś jest, ba- gdzieś jest balonik, w którym ukryty jest e, los, w którym napisane jest, że robi make-up na koniu.
Nie, nie jest.
Moi drodzy, ja myślę, że tego nie wygram. Zrobię wszystko, żeby tego nie wygrać. Zasady są takie tego challenge'u, że osoba, która strzela, odwraca się plecami, a druga osoba, czyli w tym na przykład jak będę ja strzelał, Natalia, miesza te baloniki, a ja będę oddawał strzał. I postaram się oddać za każdym razem celny strzał, żeby nie było, że oszukujemy. Dobrze, oczywiście następuje zmiana planów. Musimy zmienić baloniki, ponieważ... No ponieważ co, Natalia?
Ponieważ się za słabo napompowaliśmy i nie robiły puf, buf.
No, właśnie, bo mój pistolet tego nie przebijał, trochę jest za słaby. No i wiecie, jak to jest. Więc pompujemy teraz białe i znowu wracamy do ruletki.
Od nowa.
No i dobra, wracamy. Natalia zaraz wstępnie rozłożyła balony. Co, Natalia, teraz będziesz musiała zrobić?
Przestrzelić balona.
Przestrzelić balona? Nie, ja będę przestrzelał balona, a ty będziesz je po prostu mieszać. Pokaż jeszcze wszystkim tutaj, co ja robię. Bo tak, pytanie, czy my mamy...
Dobra. Czekaj, nie z tej strony, obróć się, bo ja już podeszłam z tej.
Bo popatrzcie, co ja robię. Muszę sprawdzić, gdzie są kule. I no, zobaczymy. Są dwie kulki tylko włożone, więc zobaczymy, kto trafi. Ruletka to ruletka. Pum. Mój pistolet jest już nategowany. Dobijam gaz i strzelam. Zaraz tylko Natalia pomiesza jeszcze tam kulę.
Dobrze. Dobra, tu widzicie legitnie, nie widać co gdzie jest. Przemieniamy. Mikołaj jest tam odwrócony plecami, ale zrobimy go w bambuko. Zostawiamy. Dobra, idziemy do Mikołaja. Mikołaj się obraca.
Dobra. Losowanie i idę oddać strzał.
Dobra, moi drodzy.
Akcja.
Ruletka też jest tu, bo nie ma wszędzie. Pamiętajcie, nie ma tu wszędzie kul. Nie? Popatrz, Natalia, pokaż wszystkim.
No już pokazywałeś, że...
No ale tutaj widać, nie? Jeszcze raz.
Gdzie to widzisz?
Widzicie? Są prześwity i ciemne dziurki.
A no rzeczywiście.
Więc ruletka. Nie dość, że tam nie wiem gdzie jest, to jeszcze tu. Strzał.
U. Strzeli.
Pusty! <laughs> W życiu się nie spodziewałem, że tam coś będzie.
Pusty.
Dobra, aż mi się nogi zmiękły. Dobra, Natalia.
Lecisz jeszcze raz, czy teraz ja?
Nie, teraz twoja kolej, Natalia.
No dobra.
Dobra, teraz Natalia losuje tą ruletkę i zobaczymy, czy trafi. Ma jeden strzał. Mocno. Dobra, może teraz jej się uda trafić, bo za kulisami strzelała jak głupia. Tylko, no strzelaj mocno.
Nie działa.
Dobra. Niestety ja, kolej moja. No znowu we mnie celujesz.
No i znowu sobie strzelniesz, bo jest kulka.
Ja pierdzielę. Natalia cały czas we mnie celuje i mi w oko wybije w końcu. Jak jakieś, nie wiem, nie, dziecku. Moja szansa. Natalia za kulisami już tu strzela i strzela i nie może ustrzelić. Wam powiem, i się złości.
A dobrze, ty strzeli się pomalujesz.
No. Dobra, pusty strzał. Twoja kolej, Natalia. Widzisz? Ja też czasem mam puste. A bo z tego wszystkiego z Natalią jeszcze byśmy zapomnieli sprawdzić, czy ten balon... Wiedzieliśmy, że już ten balon jest, bo już Natalia po prostu takie rzeczy, co tu wyczynia, to jest make-up se robi sama. Chociaż tyle, że nie ja. Bo po prostu no, zaraz byśmy się tu pobili. Powiedz, Natalia, jak się nagrywa filmy dzisiaj?
Super jak zawsze, miła atmosfera, <laughs> rodzinna. No, jak się nie poza...
Żyć nie umierać. Dobrze, moi drodzy, wiem, że e, troszeczkę możecie widzieć, że coś jest nie tak w tym challenge'u, dlatego wyjaśnienie. Musieliśmy zmienić troszeczkę zasady, bo nie mogliśmy po prostu trafić tą ruletką cały czas z jedną kulką, a nawet jak trafialiśmy, to nie mogliśmy przebić tego balona, bo mamy za słaby pistolet. Dlatego też zmieniliśmy szybko zasady, włożyliśmy wszystkie kulki i po prostu strzelaliśmy od lewej strony do prawej w balona. Padło <laughs> tak, że Natalia zestrzeliła tego balona w końcu i się udało. Odległość była dużo mniejsza niż zakładaliśmy, ale tylko wtedy mogliśmy tego balona po prostu przebić, więc wszystko jest tak jakby ok, bo Natalia zestrzeliła, trafiła w karteczkę, tylko po prostu przemieszaliśmy zasady, bo mój pistolecik okazał się za słaby. Teraz Natalia Siada na konika i zaczynamy malowanie. Dajcie znać, czy myślicie, że jej to wyszło, czy może się rozwaliła cała, czy się planta spłoszyła. Obstawiajcie. Dobra, jak widzicie, Natalia tam ostro się stępuje. Jej torba makijażowa tutaj czeka, zaraz zaczynamy. Natalia, idziemy szybko do Natalii, zobaczymy jak wrażenia. Natalia, jak wrażenia z takiego challenge'u?
No, zobaczymy, bo ogólnie ja się jakoś super nie maluję na ziemi, a co dopiero na koniu. Myślę, że szminką polegnę, bo zawsze polegam na ziemi, przed lusterkiem, więc na ślepo to już w ogóle.
Dobra, wstępuj, zaraz zaczynamy.
Planta jedzie tam, gdzie chce. Jedziemy, Plancia, a my, obym Plancia nie chodziła za Mikołajem, się malujemy. Najgorsze to jest moje włosy.
Planta, możesz za mną tak nie łazić.
Dobra, spróbuję ją odkręcić. O, ale ten podkład jest zimny. Nigdy się nie malowałam na to lato, a to tak w zimę. E, z lusterkiem to będzie banał. Jeszcze Planta chodzi za Mikołajem. Dobra, szyi tak nie będziemy malować. I na pewno to będzie mega śmiesznie wyglądać, jak to umyka.
Nie wiem, czy cię słychać w ogóle.
Dobra, tu chyba już skończyłam. Dobrze, wszystko wygląda. Tylko wzięłam za dużo podkładu, bo nie maluję ci szyi i czoła i, i mi wystarczyło.
Jajca będą jeszcze mieszkać w takim razie, tak?
No jajco, jajco, no.
Dobra. Jedziemy dalej.
Dobra, ale to musisz mi podać kolejny produkt. Kolejnie się zazwyczaj maluję bronzerem.
Mhm.
Ale to może... Dobra, no to Mikołaj podajesz. Ciekawe, czy Mikołaj wie, wie, co to bronzer.
Szukaj mi kogo to... Nie, no to nie.
Nie, to jest rozświetlacz. Albo nie, daj mi puder jednak. Zrobimy inaczej niż zawsze. Nie, to jest bronzer. O, to jest puder, no. I dasz mi do tego jeszcze pędzelek.
Dobra, trzymaj. To największy.
No, mi jeden chyba włożyłam, bo ja jestem bardzo oszczędna, jeżeli chodzi o takie rzeczy. Dobra, czy to już robimy w kusie?
No to leci w kusiku.
Ale czy to czekaj, bo to mi nie będę mieć chyba tyle rąk.
No musisz mieć jakąś.
Kurde, się nie mieszczę. Dobra, trochę oszukamy, bo nasypiemy sobie tego pudru tutaj.
Pokaż, jak to wygląda.
No to jest takie sypkie, bo ja takich produktów używam. Polecam taki puder. Tylko planta, nie ruszaj się, bo paletki to mi szkoda.
Planta. No to zaraz zje tą gąbkę twoją.
Dobra. Nie, nie jest smaczna. Yy. Mikołaj, weź mi ten puder w razie czego, bo nie chcę go stracić. A to już mogę jechać, tak. Dobra, Plancia, no to wyjeżdżamy.
No to lecisz, mi się to zrobi.
No czekajcie, wyjeżdżamy, żeby mi nikt nie powiedział, że później... No dobra. Myślę, że to będzie banalnie proste. Wbijamy. Trochę plancia skręcimy tutaj. No dobra, chyba wystarczy. Prrrr. Widzicie, jak ładnie.
To było proste czy trudne zadanie?
Nie, to było proste. Myślę, że najgorsze to będą brwi, rzęsy i usta.
Dobra, to chwila przerwy, tak?
Teraz bronzer.
Ale jaja, tego jeszcze chyba nie grali. Natalia malowanie. Natalia mówi, że musi w kusiku to wszystko nagrywać. Jak?
No taką plamę zrobiłam, ale nie wiem.
Ciężka sprawa. No.
Nie da się tego rozblendować. Jeszcze płaczę z tego wiatru.
Beka.
<laughs> Dobra. Chyba koniec tego bronzera.
Tak? Co jeszcze ci zostało?
Dobra, no to teraz rozświetlacz. Ale chyba do rozświetlacza nie wzięłam sobie pędzelka, a to nałożę tym.
A co tutaj masz?
Łzę.
Czego, Natalia, łzawisz?
No nie wiem, takie mam oczy ostatnio, że mi łzawią. Jedziemy teraz.
Dobra. Co dalej bierzemy?
Glow teraz, rozświetlacz.
Glow. Dobra, Natalia wzięła jakiś rozświetlacz. Pokaż, Natalia, co ty tam zabrałaś. Co z tym będziesz robić?
Yy, będziemy się malować nadal.
Dobra.
Rozświetlenie. A, bo jestem mokra, to jest najgorsze.
Może być niezłe jaja.
Najgorsze, ten rozświetlacz jest dosyć mocny. Ja nie mam małego pędzelka. I jeszcze mam mokrą twarz od łez.
Hmm.
Tak delikatnie to sobie zrobimy.
Planta. Tobie też zastosujemy.
Dobra, to tyle.
Tylko tyle?
No nie, no jeszcze teraz brwi chyba sobie zrobimy, czy oczy wolicie?
No nie wiem.
No to może brwi, tylko kask muszę unieść troszkę bardziej do góry.
Dobra. Czyli co ci teraz daję z tego pudełka?
Tam jest taka brązowa kredka.
Brązowa kredka. No mogą być niezłe jaja.
To chyba to. To jest to?
Nie, to jest tusz do rzęs.
To też chcesz?
No, ale to w drugim etapie bym chciała.
Ja pierdzielę. Niby tutaj nic nie ma. To
No to chyba to było.
jest szminka jakaś.
Aha.
O to?
To jest szminka, no. <laughs> Brązowa kredka, Mikołaj.
Tu nie ma czegoś takiego.
No to wyciąg wszystko na ten stołek.
To?
Nie.
Dobra, jest, widzę ją. Ja pierdzielę. O, to jest to?
Taka z futrzakiem. Tak.
No. Trzeba było tak od razu mówić, że to takie dziadostwo.
Dobra, no to może to w kusie.
No to lecisz w kusie. Pokaż tylko jeszcze szybko mikrofon, żeby cię było słychać. Dobrze, bo
Działa.
działa mikrofon, więc lecisz. <clears throat>
Uuu. Najgorsze, że nie mam miejsca na te brwi. Wow, planta, nie skręcaj tak. Kurde, blaszka. To chyba trzeba do półsiadu wstać.
Widzicie? Po to się uczycie półsiadów robić wszystkiego. Jak Natalia?
Ciężko, nie spodziewałam się tego.
Natalia w szoku.
Jeszcze planta mi bardzo.
I co? Lecisz, lecisz. Natalia chyba za takich rzeczy się nie spodziewała, że będzie w swoim życiu jeszcze robić.
O.
Więc no.
Dobra, prr, lepszego czegoś nie wykrzesam z tych brwi.
No pokażcie się. Czekaj, zatrzymaj się, bo nic nie widać.
Prr, prr.
No i co? Bardzo źle to wygląda. No może trochę tak. <laughs>
Oprócz tego, że płaczę, to jest hit w ogóle.
I tutaj coś ci nie wyszło. To tak to wszystko jest spoko. Planta.
Ta prawa, ręk, prawa brew lepiej niż lewa.
Ty zawsze ładnie wyglądasz.
Dobra. Jeszcze została tylko tusz do rzęs i, i szminka.
I dobra, to lecimy. No to dobra, tusz do rzęs. To chyba już ci dawałem, to jest to.
Tak, to jest to.
To trzymaj. I uwaga.
Co chyba wolę robić w galopie, szczerze mówiąc.
Odkładam. Tusz do rzęs w galopie.
Żebym sobie tego do oka nie włożyła.
Dobra, Natalia, tylko spróbuj to zrobić na przykład na którejś prostej ścianie, wtedy nam fajnie to nagra się i będzie wszystko słychać, bo mikrofon ogólnie łapie na dziesięć metrów.
Dobra.
Więc jak ty jesteś daleko, to cię nie słychać. Starałem się biegać za tobą, ale się zmachałem trochę.
Dobra, no to na tamtej od tego.
Dobra.
Natalia idzie. Ma, machnium, machnium robi i leci z tematem. No jak Natalia się to robi?
O nie, nie zrobię tego.
W galopie może w półsiadzie trzeba.
Może.
To powtórka jeszcze raz. Takie challenge tylko u nas po prostu. Piszcie w komentarzu, co mamy zrobić więcej dla challenge'y i dla śmiania oczywiście. I widzimy się na obozach, moi drodzy.
O ja. Au.
Kajec zaciszę. Dobra, Natalia, chyba musisz to zrobić w tempie, jak to widzę. To będzie źle wyglądać, bardzo źle. Zaraz jak ona wyjdzie, ja już widziałem. Wy chyba tego jeszcze nie widzieliście, co ona tam zrobiła ze swoim nosem. Próbuje się pomalować. Jaja goni. Udostępniajcie ten filmik, wysyłajcie znajomym i cieszcie się razem z nami.
Dobra. Prr, prr.
Co tam, Natalia, się dzieje?
No fajnie wyglądam chyba.
Tak? Popatrzcie na to, co tu się wy-, wy-, <laughs> wydarzyło się.
Dobra, ostatni ten, czerwona szminka, której nawet na ziemi się nie pową-, nie umiem malować, więc to już będzie game changer.
Wszystkiego, tak?
Tak, cienie sobie odpuszczamy, bo to widzicie, co to się dzieje. Moje oczy by były zagrożone.
Dobra, beka jest nieziemska. W ogóle trochę strat tutaj jest, jak widzicie. Jakieś rzeczy nam wyskoczyły. Natalia musi to sobie mówi, że chce to zmyć później, więc coś co tam musi dać. X D D D.
Albo nie, mam jeszcze to na ustach, to nie.
No.
Ale dobra.
To wszystko?
No to szminkę w galopie czy w jak?
No próbuj jak chcesz, w galopie będzie śmieszniej.
Będzie śmiesznie. Mówili.
Dobra. Natalia rusza. Zobaczymy, jak jej pójdzie. Ja się cieszę, że ja tego nie miałem. Piszcie, ja będzie dziesięć, nie no, sto pięćdziesiąt lajków i może, może ja też się skuszę. Jak nas dobrze zachęcicie do zrobienia podobnego challenge'u, nie takiego samego, bo ja to tak nie jestem taki chętny. Dobra, Natalia tam leci, maluje się, jak widać. Ostro, skupienie jest mega mocne. Co się dzieje? <laughs> X D, jaka to jest mocna. Dobra, Natalia, wystarczy. <laughs> Natalia, jak oceniasz challenge?
Także ten.
Za dwie stówy on był. Opłacało się czy nie?
Mm, tak.
<laughs>
Już sobie przypomniałam, dlaczego używam do nagrywek ostatnio tuszu wodoodpornego.
Co ty to? No, tak to wygląda. Dobra, Natalia, jakiś ten, krótka o, e, podsumowanie tego odcinka.
Nie no, fajna zabawa. Mam nadzieję, że zdążę się zmyć przed przyjazdem.
Może na obozach zrobimy malowanie się na koniu.
W zasadzie fajne wyzwanie, myślę, że dziewczynom się spodoba. Stabilność ręki, półsiadu, bo ja nie mam problemu tego, żeby o tak stać na krótkich wodzach, a jednak jak mam ręce tutaj przy twarzy, to ta noga mi ucieka do tyłu, muszę się łapać kolanem, no i tu mi idą ręce, jak widzicie, wszędzie.
Wszędzie. Dodatkowo planta chodzi, ale nawet ci to wychodziło, równo wszystko było, no tylko że coś poszło nie tak na sam koniec, Natalia.
Pr-
Dobra, pożegnaj się, pozdrów wszystkim, powiedz, żeby co zrobili. Komentarz i like.
Komentarz i obserwacje, bo naszym marzeniem do końca roku jest bicie stu tysięcy subskrypcji.
<laughs> Pozdro, Natalia, dowaliłaś teraz zdrowo. To się...
No co, mamy jeszcze dziesięć miesięcy.
No, to easy, nie?
Easy.
Pomożecie?
Moje marzenie na ten rok.
Pomogą. Dobra, to będziemy nagrywać codziennie odcinek. Natalia, tak?
Tak.
Dobra, czyli Natalia się bierze ostro za nagrywanie odcinków. Pozdrawiamy i cześć.